Ale deszcz.
Ano deszcz.
Leje.
A, leje, leje.
Pani to dobrze pod tym daszkiem. Sucho. A ja moknę.
Ba. Tak to już jest, droga pani, jak w życiu. Jeden moknie, drugi nie. Trzeba się z tym pogodzić.
Gadanie. Mam się pogodzić z tym, że jej jest sucho, a mnie mokro? A gdyby pani się tak odrobinę posunęła?
To byśmy obie były mokre.
Faktycznie. Do tej pory wszystko było w porządku. Ale żeby jeden obywatel moknął jak pies, a drugi suchości zażywał. W tym samym państwie, w tym samym mieście, pod tą samą konstytucją, to jest...
No mów, mów. Nie nagrywam.
No tam.
No dawaj, ulżyj sobie. Chętnie posłucham.
Chce pani wiedzieć, kto naprawdę jest winien? To tylko moja wina. Mówiła rano ta w telewizji, że dziś parasol nie będzie potrzebny. Ja wtedy wyjrzałam przez okno i widziałam, że się chmury zbierały. Tak myślałam, że będzie padać. No ale skoro tamta mówiła, że nie, to myślałam, że wie, co mówi. W każdym razie się jej posłuchałam i parasola nie wzięłam.
No i widzisz, no. Po prostu obie jesteśmy ofiarami zbiegu okoliczności. Ja też nie wzięłam dzisiaj parasola.
Ale pani masz daszek nad głową.
Droga pani, przez ten czas, co my tutaj darmo pytlujemy, to już dawno by gdzieś pani głowę schowała, chociażby w jakiejś bramie.
To czemu pani sama nie poszła do jakiejś bramy?
Mnie tu dobrze!
A słyszysz, jak mi chlupocze w butach?
Ale nie przejmuj się, na litość mnie nie weźmiesz. Prawo jest po mojej stronie. Przodków obyczaj. No, katarek jest. I to niezły.
Nic takiego.
Zapalonko płuc się szykuje.
Nic takiego, nic mi nie będzie.
Pokaż się. Gorączka. Wyraźna gorączka. Posłuchaj, leć szybko do domu. Zrzuć te mokre ciuchy, wejdź, zrób sobie kąpiel w wannie. Potem wódka z pieprzem i powinno ustąpić.
Wódka mi szkodzi.
A to polecam barszczyk. Poproś mamusię, niech ci nagotuje gorącego barszczyku. No ganiaj, niedługo każda chwila będzie ci bardzo droga. Zobaczysz, zdrowiem to wszystko przypłacisz.